Ewangelia Życia. Jan Paweł II. Dzień trzeci. Rozwój powinien służyć życiu.
Cywilizacja, która odrzuca bezbronnych, zasługuje na miano barbarzyńskiej. Choćby nawet miała wielkie osiągnięcia gospodarcze, techniczne, artystyczne oraz naukowe.
To ja, Tomasz Zubilewicz, człowiek odpowiedzialny za dobre klimaty. Nie wierzycie? No i co teraz? No właśnie, teraz się znamy. Moje dzieci mówią, tata, po co ta czapka? No bo ja chcę się młodziej czuć. <laughs> Każdy z nas chce się lepiej czuć. Nie wiem, czy zwróciliście Państwo uwagę, my z wiekiem gdzieś tam wracamy w naszych wspomnieniach do lat dziecinnych, do lat młodzieżowych, ale zazwyczaj pamiętamy przecież te chwile, które były dla nas bardzo miłe, sympatyczne, przyjemne, no właśnie. Życie na tyle jest fajne, ja to bardzo często dzieciom swoim mówię. Marta, Łukasz, życie jest... Oni mówią, wiemy, wiemy, piękne. No właśnie, życie jest piękne, tylko trzeba tego doświadczać, trzeba sobie to uświadamiać, trzeba to zrozumieć. Skoro potrafimy docenić piękne słońce na nieboskłonie, skoro wiemy, co to znaczy błękit nieba, skoro potrafimy docenić to wszystko, co nam panorama z Tatr Zachodnich przedstawia przed oczami, uświadommy sobie to, przecież to wszystko zostało gdzieś stworzone między innymi dla nas, tak? Jeżeli my jesteśmy ludźmi wierzącymi, jeżeli wyznajemy tą prawdę, że istnieje dobro, istnieje Bóg, który to dla nas stworzył, no to musimy z tego korzystać. Życie jest piękne? No właśnie. Ja może dam taki przykład, który jeszcze w jakiś sposób przemówi do nas. Taka malutka kropelka deszczu, która teraz pada, prawda? No co, no ona jest tutaj niewidoczna, ale jak padnie właśnie w tej chwili na kadr, to wszyscy powiedzą, o rany, co się tam dzieje? A właśnie o to chodzi, żeby takie malutkie rzeczy, takie na przykład ta latareczka i takie światełko, czasami powodowały u nas myślenie o sprawach wielkich. Skoro my doświadczamy wiele dobra w naszym życiu, skoro my potrafimy Panu Bogu podziękować, to dlaczego by nie pomyśleć o tym małym, naprawdę czasami mikroskopijnym życiu, któremu nie będzie dane tego wszystkiego doświadczać. Pomyślmy o tym, bo bez względu na pogodę. Pomyślmy, a później razem pomódlmy się w tych intencjach. Niech inni też mają radość życia, bo życie jest dobrze, dobrze, dobrze. Życie jest piękne. Tomasz Zubilewicz, pogodny prezenter. Czasami bardzo pogodny.
Uratuj Świętego. Módl się z nami o to, by nikt nie pozbawiał nienarodzone dzieci radości przeżywania dzieciństwa. Przyłącz się i wejdź na stronę www.uratujswietego.pl.